Piwo, gdzie byłeś, jak cię potrzebowałem? Piwo, gdzie byłeś, jak siebie nie miałem? Piwo, gdy się wypiję, wraca mi uśmiech i jest zabawnie, gdy się ktoś zachłyśnie. Na szczęście teraz cię mam i zaraz ostatniej kropli wychlam, bo życie mam bardzo smutne, smutne i zarazem okrutne. Gdy skosztuję piwa trochę więcej, w końcu przestają drżeć mi moje ręce. I tak sobie wtedy myślę, chyba utopię się we Wiśle. Gdy skosztuję piwa trochę więcej, w końcu przestają drżeć mi moje ręce. I tak sobie wtedy myślę, chyba utopię się we Wiśle. Lecz przechodzi mi to z czasem, a gdy tylko jeszcze mam kasę, idę żłopnąć sobie kierona i nadchodzi wtedy ona. W czarnym płaszczu jest ukryta, w ręku trzyma wielką kosę. Jej twarz jakby z marmuru ryta i wystaje wielki nosek. Gdy skosztuję piwa trochę więcej, w końcu przestają drżeć mi moje ręce. I tak sobie wtedy myślę, chyba utopię się we Wiśle. Gdy skosztuję piwa trochę więcej, w końcu przestają drżeć mi moje ręce. I tak sobie wtedy myślę, chyba utopię się we Wiśle. Myślę sobie, Baba Jaga albo śmierć, no żeż kurwa już nie mogę całej tej sytuacji znieść. Wtedy mówię, przedstaw się, ona na to, to ja śmierć. Przyszłam zabrać ją tego miejsca z dala, a ja no nie. Wypierdalaj! Wypierdalaj!